Patrzą i mówią, nie, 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 to nie jest śmieszne, to nie przejdzie. Chuj wam w dupę, naprawdę, kurwa. To, co robię, jest dla mnie śmieszne. To jest bardzo skomplikowane pytanie, w sensie to jest bardzo egzystencjalne pytanie. Nie chciałbym być nikim innym ponad to, kim jestem. W sensie ja się czuję bardzo dobrze we własnej skórze, bardzo dobrze się czuję w tym, co robię i w tym, w jaki sposób się spełniam. I to nie, to, powin, to pytanie nie powinno być, kim chciałbym być, gdybym nie był tym, kim jestem, tylko kim niedługo będę, więc głosujcie, pamiętajcie, prezydent jest tylko jeden. W byciu youtuberem najfajniejsza jest ta wolność, którą ten YouTube daje. Ona jest oczywiście też nie do końca taka wolna wolność, bo jest też ograniczona pewnymi rzeczami. Nie można pewnych granic przekraczać, czego niektórzy <laughs> nie wiedzą, albo no nie można robić po prostu gówna i popeliny, czego też niektórzy nie wiedzą. Natomiast no ja po prostu robię swoje rzeczy i ja się czuję w tym zajebiście dobrze, fantastycznie. To jest coś, czego mi nie dawała telewizja przez tyle lat, gdzie nie mogłem rozwinąć się, nie mogłem zrobić po swojemu czegoś, tylko musiałem to robić jakimś wyznaczonym torem, torem wydawcy, to, torem producenta, torem stacji i tak dalej. A teraz mogę robić po prostu po swojemu i mieć wbane na wszystkich innych, którzy gdzieś tam patrzą i mówią, nie, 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 to nie jest śmieszne, to nie przejdzie. Chuj wam w dupę, naprawdę, kurwa. To, co robię, jest dla mnie śmieszne i dla mnie to jest jakby pe- pełnia szczęścia. Wiesz co, najbardziej irytującą rzeczą na YouTubie są nawet nie zapożyczenia, bo każdy zapożycza w jakiś sposób, każdy się inspiruje. Najgorsze są takie zżyny, ale takie, takie jawne zżyny, albo te wszystkie, te wszystkie o kurwa, oglądanie filmów po całości i komentowanie ich, w sensie śmianie się po prostu tylko tak naprawdę po to, żeby nabijać sobie viewsów, oglądalności, gdzie nie ma żadnej ciekawej merytoryki, nie ma, nie ma żadnej wartości przekazanej, nawet nie ma poczucia humoru przekazanego, bo ja też czasami wrzucam filmy, które nie mają e, jakichś większych wartości ponad to, co, co, co tam widać standardowo, no ale gdzieś tam jakby tym swoim jakimś tam poczuciem humoru mam jakąś grupę widzów, którzy, którzy to lubią i którzy to cenią i to, to jest super. Natomiast no, na, na YouTubie też jest straszne, kiedy się zostawia za dużą wolność osobom, które nie mają o tym żadnego pojęcia i to jest bardzo często przypadek, który można zrzucić na wiek, bo, bo często YouTube'em zajmują się dzieciaki, które nie rozumieją tego wszystkiego, nie rozumieją, co się dzieje. One nagle dostają takiego mega boostu popularności i, i nagle zaczynają kopiować dokładnie wszystko, co jest tam gdzieś ze Stanów, czy gdzieś tam na zewnątrz, ale w taki chujowy sposób, że naprawdę boli srom od tego. Wkurzające jest to na przykład, o tym zrobił film niedawno t, chyba ten Nostalgia Critic, w którym to jest wkurzający moment, kiedy dostajesz claima od jakiejś firmy, nie wiadomo za co na przykład, i odwołujesz się od tego claima wówczas, a ten proces i tak trwa z miesiąc, czasami nawet dwa miesiące. Że to jest, to, to jest niefajna rzecz, bo w tym czasie spadają ci jakby ogólnie wyświetlenia, bo po prostu raz, że masz zablokowany film, nic się tam nie dzieje wtedy, plus jesteś postrzegany przez algorytmy YouTube'a jako ten gorszy, bo masz jakiegoś strajka na, na kanale, nie? Więc to, to jakby jest niefajna opcja, bo w tym wszystkim nie bierze udziału czynnik ludzki tak do końca, bo często działają po prostu algorytmy YouTube'owe i algorytmy YouTube'owe tak samo jak algorytmy facebookowe, one są potrzebne, potrzebne oczywiście, bo no nikt nie upilnuje miliarda osób, nie? Nawet kilkaset osób nie upilnuje miliard, miliarda osób, ale mimo wszystko jednak no, czynnik ludzki by się tutaj przydał w większości wypadków. Kiedyś fan do mnie napisał, że mu się śniło coś tam, że ja z nim coś zrobiłem i tak dalej. To było ponad rok temu, prawie dwa lat, prawie dwa lata temu. No i ja go wydzwoniłem i on przyjechał i zrobiliśmy dokładnie to, co mu się śniło. Tam mu się śniło, że byliśmy na jakichś schodach, potem by, były, ja jeździłem samochodami, jakimś drift, drift, driftem i tak dalej. No i zrobiliśmy, odegraliśmy dokładnie to, tak jak tam było w tym śnie. No i to było zajebiste, to było bardzo fajne. Kiedyś mi zrobił fanart taki koleś, ja teraz nie wiem nawet jak, on nawet nie, nie ma swojej jakiejś strony specjalnie, czy tam pseudonimu, ale zrobił mi tak zajebisty fanart, że go poprosiłem, żeby mi zrobił animację i robi mi te animacje od kurwa roku prawie. I teraz ci mówię, kurwa stary, Hubert, bo tak ma na imię, on doskonale wie, bo ja go opierdalam notorycznie, powiedział, że w ciągu tygodnia skończy i jestem ciekaw, czy w, w ciągu tygodnia skończy, ale no, mam nadzieję, że skończy, bo robi zajebiste rzeczy, a nigdy, nigdy w życiu nie robił animacji, to jest najśmieszniejsze. I jak mi pokazał próbkę animacji, to stwierdziłem, o kurwa, to jest zajebiste, więc w ogóle propsy stary, ale kurwa rusz dupę. No nie mam ulubionego filmu swojego, bo jest dużo filmów, jest na przykład, są filmy, które bardzo lubię, a które na przykład widzowie są mniej oglądane, nie? Na przykład tak było z piosenką Davida Bowiego, którą zrobiłem cover Heroes, o graniu w Heroes i tak dalej. To naprawdę ma bardzo małą oglądalność, a jednak no mi się strasznie podoba. Podoba mi się też Praga, sztuka, sztuka prawilności, gdzie w ogóle zagrałem tylko chyba może w dwóch scenkach, gdzie wziąłem po prostu dwóch gości i zagraliśmy naprawdę fajne, zrobiliśmy naprawdę fajne rzeczy. No ale widzowie też jakby tego nie do końca podłapali, nie do końca im się to podobało. Znaczy nie podobało, podobało się to ludziom, którzy mają troszkę więcej w głowie niż let's play.
To powinno być ulubione słowo każdego w tym kraju i każdego, kto ogląda was, czyli słowo z dupy. To powinno być ulubione słowo każdego, tak, to prawda. I to w ogóle nie jest wulgarne. Ja w ogóle nie rozumiem podejścia ludzi do tego, że słowo z dupy jest jakkolwiek wulgarne. W momencie, w którym w Newsweekach, w jakichś magazynach na okładkach jest słowo zajebisty, które moim zdaniem jest bardziej no, mocnym słowem, bo jest tam jeb, odjebać, więc w ogóle to jest, to jest coś mocniejszego niż taka klasyczna, miła dupa. Na YouTubie nie mam wpadek na YouTubie, a jeżeli są to wpadki, zamieniam w sukcesy, esy, floresy. No ja bardzo lubię Watch Mojo, bardzo lubię Kurzgesagt, czyli In the Nutshell, In a Nutshell. Lubię Dema, Dem trzy tysiące, bardzo cenię jego kanał. Kogo tam jeszcze lubię? Adba, nie Adbustera, Jezus, Adbustera nie, <laughs> bo z Poznania. <laughs> Nie, żartuję, Sajfana lubię bardzo kanał. Ja, ja, ja lubię w ogóle na YouTubie kanara, kanały pop naukowe, nawet nie popularno-naukowe, tylko pop naukowe, takie, że jest ta nauka, ten science podany w taki naprawdę fajny sposób yy, i, i, i fajnie się to ogląda. To chciałbym znaleźć w raju. Dużo takich pięknych chłopców jak wy. W świecie z Final Fantasy siedem, tylko, tylko w świecie z Final Fantasy siedem. To jest moja ulubiona gra. Kiedyś sobie myślałem, że kurczę, a po śmierci jakbym trafił do Final Fantasy siedem, a miałem czternaście lat, serio, kurwa. I nie brałem narkotyków jeszcze.